Widzicie tą figurkę?
Godziny tylko brać tupę w troki i szukać bydlaka.
To jest Wielce Smoków, Fur, Nocna Furia, Stebatek.
A teraz zagramy w piłkę.
Widzicie? To jest ta figurka. O tu. Widzicie? Stebatek. sześćset osiemdziesiąt sześć. Jak chcecie to kupić, to możecie to kupić. Kupić. W Pepco. Kosztuje pięćdziesiąt złotych.
Jesteś zbity. O'Doyle Doyle.
O, dobra, dobra. Pokażę wam. To jest tu Stebatek. Jego dziewczyna. Widzicie? Tutaj macie takie rzeczy. Tu.
Co tu robisz, Billy? Zostałem zbity. Więc zaczekaj do rozpoczęcia następnej gry. Nie szkodzi, mam dość.
Możecie go zobaczyć w Facebooku, w Tasku, ten jest biały tam coś ma, i w Instagramie.
Pokoloruję sobie jakąś książeczkę. Gra w zbijaka jest bardzo ważna. Nie tylko dla dzieci, ale i dla mnie. Wyjdź na dwór.
Tam wam pokażę, jak to wygląda. To jest Nocna Furia. To jest Nocna Furia, ta taka Stebatek, zobaczcie.
Zaraz dołożę wam zdrowia.
To jest Stebatek. Możecie mu to jeszcze ruszać głową. Czekaj, zobacz. Czekaj.
Drugie śniadanie?
Widzicie? Możecie ruszać jeszcze głową.
Dobry ten budyń? Zamienisz się na banana? Wiesz, że mogę ci zdrowo przyłożyć?
Poczekajcie.
Mortal Kombat i Genesis to super gry. Coś ty. Donkey Kong jest znacznie lepszy. To gra dla zgredów. Dużo wiesz.
Dobra. Widzicie? Możecie sobie skręcać tą główkę. Jak chcecie. No. Tak, możecie to ruszać główkę. <clears throat> No. To jest o Nocnej Furii, Stebatek. Jeszcze ma tutaj kolce, tutaj ma takie zielone oczy. <clears throat> Stan z mamą tutaj zrobił takie sztuczne, takie.
O, ogon. Ogon jest taki. Tutaj ma takie łapy, tu. Tylko ma cztery palce.
Miło, że odbierasz braciszka ze szkoły.
Tutaj ma nosek.
To nie mój brat, to mój syn.
A tutaj ma takie bardzo fajne odczucie masz.
Zagrasz. To mój nowy kolega.
Czy ona.
Chyba jest opóźniony.
I pozdrówcie, jak ktoś ogląda, nie? To możecie dać łapkę w górę i subscribe.
Pani synek jest bardzo sprytny. Któregoś dnia przewyższy tatusia.
I sami sobie kupić Pepco, ktoś ma Pepco blisko własnego domu, to proszę mamo.
Jego ojciec jest w ciupie i długo z niej nie wyjdzie. O rany.
I to jeszcze raz powtarzam, to kosztuje pięćdziesiąt złotych.
Muszę już iść. Jestem kontrolerem. Pilnuję, czy kierowcy jeżdżą prawidłowo.
pięćdziesiąt złotych to kosztuje. Tylko pięćdziesiąt złotych.
To taka akcja mająca na celu podniesienie bezpieczeństwa.
Ta figurka z Sobotka.
Billy, twój bałwan.
I inne tam figurki z Harrym Potterem i wszystko tam. Pitu, pitu. Dobra. Ja z wami się żegnam. Dajcie łapkę w górę, subscribe i o piętnastej zaraz będę puszczać ten film.
Bardzo pani dziękuję.
Elo.